Wiśniowa, Beskid Wyspowy. Kolejny wietrzny dzień początku wiosny.
Jest wiaterek w Wiśniowej dzisiaj?
No jest, i się nie da nagrywać niestety.
Aż się nie chce iść, co?
Mimo że się nie chciało, to jednak duch gór wzywał, by dokończyć to, co niedokończone, pokonując własne słabości i trudne warunki, a gdzieś na końcu tej drogi jest on.
Mamy rachunki do wyrównania, panie Ciecień. Idziemy po ciebie.
Faktycznie, ja i Ciecień mamy pewne niewyjaśnione sprawy z jesieni ubiegłego roku. Wtedy to wychodząc szlakiem ze Szczyrzyca, swoją drogą bardzo ciekawym szlakiem, nie osiągnąłem celu, odpuszczając z powodów zdrowotnych atak szczytowy. Praktycznie na ostatniej prostej. Nie mogłem tego tak zostawić. Przyszła wiosna, przyroda zaczęła się budzić z zimowego snu, a ja wróciłem. Wróciłem, by wyrównać rachunki.
Cześć, z tej strony Paweł.
Patryk.
Witamy się z wami z miejscowości Wiśniowa w Beskidzie Wyspowym. Stoimy tak nietypowo przy cmentarzu, a to dlatego, że zaparkowaliśmy nasze auto tutaj na tym małym parkingu. Duży parking jest tutaj dostępny. W dni powszednie najlepiej, bo w niedzielę i święta jest zajęty przez samochody. Ten parking jest tam, gdzie ta dzwonnica i w tym momencie właśnie jest taka sytuacja, że jest pełny na full, także wjechaliśmy trochę wyżej. No i zatrzymaliśmy się na tym mniejszym parkingu, na szczęście było miejsce. A po co tu przyjechaliśmy? Przyjechaliśmy tu wyrównać rachunki. Wchodzimy na górę Ciecień, która to kiedyś mnie pokonała parę miesięcy temu. Nie dałem rady tam wejść, macie to w poprzednim odcinku, a dzisiaj postaramy się, żeby Ciecień już zdobyć. Idziemy.
Zaraz, zaraz, nie tak szybko. Samej Wiśniowej również należą się dwa słowa. Wiśniowa to duża wieś w Beskidzie Wyspowym, leżąca w dolinie Krzyworzeki i otoczona przez szczyty górskie, takie jak Ciecień, Księża Góra, Lubomir czy Kamiennik.
Takie malownicze położenie i bogata oferta turystyczna sprawia, że Wiśniowa to idealny punkt wypadowy w okoliczne pasma górskie.
Zanim jednak ruszymy na któryś ze szlaków górskich, warto zobaczyć modrzewiowy kościółek parafialny z tysiąc siedemset trzydziestego roku. Jego wnętrze kryje słynny i przez wielu uważany za cudowny obraz Matki Bożej Wiśniowskiej.
Co ciekawe, tutaj w Wiśniowej znajduje się drewniany budynek żydowskiej synagogi. W tym momencie jest tutaj za mną. I kolejna ciekawostka jest taka, że jest to jedna z tylko trzech w Polsce takich żydowskich bożnic. Jedna z nich znajduje się tu właśnie za nami w Wiśniowej, nieopodal jakieś pięćset sześćset metrów kościoła, który widzieliście wcześniej.
Oprócz tego możemy odwiedzić dwa cmentarze wojenne, które kryją oficerów i żołnierzy poległych w czasie pierwszej wojny światowej. Oba cmentarze są austriackie i zaprojektowane przez Gustawa Ludwika. Wiśniowa to również wiele pięknych kapliczek, z których dwie mają dwieście siedemdziesiąt pięć lat i stanowią podziękowanie za uchowanie wsi od plagi szarańczy. Wreszcie niedaleko urzędu gminy znajduje się Izba Regionalna, gdzie prezentowana jest kultura materialna mieszkańców Wiśniowej i okolic.
Izba regionalna jest zamknięta, ale na wszelki wypadek ktoś mi zostawił kluczyk. Chyba jednak nie skorzystam, zostawię to w spokoju. No dobra, moi drodzy, skoro mniej więcej wiemy już, z czym to się je, to by wejść na Ciecień z miejscowości Wiśniowa, musimy obrać jeden ze szlaków, albo żółty, albo zielony. Najkrótsza droga to jest zielonym szlakiem, godzina dziesięć na górę, no i z powrotem. Dłuższa trasa to pętla. Obierając żółty szlak, możecie wejść na górę przez Księżą Górę, do, dojdziemy do Księżej Góry, potem niebieskim szlakiem dołączymy do szlaku zielonego i zielonym zejdziemy. Także też można urządzić taką pętlę. Z uwagi na to, że bardzo mocny wiatr wieje, jest i jeszcze dodatkowo trochę czasu tutaj straciliśmy na ogarnianiu tego całego sprzętu, to my wybieramy dzisiaj najłatwiejszy szlak, szlak zielony na Ciecień i tym szlakiem łatwo, myślę, dostaniemy się na górę. Ruszamy dalej.
Wzmianki o Cietniu datowane są już na czternasty wiek. Wyczytałem, że dokumenty z tego czasu przechowywane są w klasztorze w Szczyrzycu. Góra jest nazywana w nich Czeczen. Później Ciecień nazywany był również Gołą Górą bądź Łysą Górą.
Heart filled with worry, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow.
The willow. So many years, too many tears on your pillow.
Praca niszowego youtubera wymaga ogromnych poświęceń. Wdrapuję się na tą górę w pocie czoła. Zielony szlak. Wydawałoby się, że łatwy. Oczywiście kolor szlaku nie oznacza poziomu jego trudności, ale jak patrzyłem na mapach, zielony szlak był dosyć prosty. A tu proszę, co się dzieje. Oh. Nie ma dramatu, ale jest dosyć ciężkie podejście na tym zielonym szlaku.
Jezus, trochę ciężko jak na taki szlak zielony. Ale zaraz będzie obóz pierwszy, zaraz tam dotrzemy. Oj, co trochę odpoczniemy.
Powoli, krok za krokiem w pocie czoła pokonywaliśmy kolejne metry przewyższenia. Nie było łatwo, kilka miesięcy bez wędrówek i silnie wiejący wiatr skutecznie utrudniały nam marsz.
Naprawdę wylewam tu ostatnie poty, siódme poty. Na wagę wnoszę troszkę ponad sto kilo. Także no już waga jest słuszna, waga jest, jest ciężka, ale myślę, że do lata zejdzie do takich normalnych u mnie dziewięćdziesięciu pięciu. No na razie jest ciężko.
Dobra, chwilowo koniec marudzenia, lepiej popatrzmy raz jeszcze na widok, zanim całkiem znikniemy w leśnych czeluściach. A jest na co popatrzeć.
Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight.
Moi drodzy, ale ciężka przeprawa. W pocie czoła tu weszliśmy. Jesteśmy na jakichś szalonych sześciuset metrach nad poziomem morza. Oddycha się coraz ciężej, coraz gorzej. Płyny uzupełniamy, tak? Jesteśmy naprawdę wykończeni, ale tutaj jest nasze pierwsze obozowisko. Rozbijamy tu pierwszy obóz. Stąd będziemy startować do kolejnego obozu i myślę, że już z drugiego obozu podejmiemy atak szczytowy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie po drodze. Nie wiem, czy nie zawrócimy, bo warunki są naprawdę dzisiaj ciężkie, prawda, Patryk?
No tak.
Jest dosyć ciężko, ale myślę, że jakoś nam się uda. Korzystając z okazji, że siedzimy tutaj na pierwszym y, obozie, na pierwszej przerwie dłuższej, to muszę Wam zareklamować pewną nową rzecz, która jest na moim kanale dokładnie od przedwczoraj, czyli uruchomiłem Patronite.
Dla tych, którzy nie wiedzą, Patronite jest to taka strona, na której możecie wspierać waszych ulubionych twórców. Liczę na to, że takim jednym z takich twórców, któregoś z was, będę właśnie ja. Mój profil na Patronite to nazwa to tu, to tam T V. Możecie sobie w wyszukiwarce wpisać albo kliknąć w link, który znajduje się w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarzu przypiętym pod filmem. Tam jest link do mojego Patronite'a i Patronite polega na tym, że macie tam progi wsparcia od dziesięciu do dwustu złotych przez dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt i sto. Każdy z Was, jeśli ma taką możliwość, bo oczywiście ci, którzy nie mają takiej możliwości, by wspierać, rozumiem to, ok, oglądajcie moje filmy. Jeśli je oglądacie, to i tak bardzo duże dla mnie wsparcie, bardzo duża pomoc, ale jeśli masz środki, żeby jakąś małą kwotą, mniejszą lub większą oczywiście, wesprzeć takiego gościa z internetu jak ja, wesprzeć moją pracę, wesprzeć moją pasję, zachęcam cię do tego, żebyś to zrobił. E, przewiduję nagrody, tam jest to wszystko opisane. Każdy pułap, każdy próg wsparcia ma swoje odpowiednie nagrody. Oczywiście każdego wspierającego bardzo szanuję, bardzo doceniam i dziękuję ci bardzo za to, że wierzysz we mnie, wierzysz w gościa z internetu, bo no nie każdy by chciał sypnąć kasę komuś randomowemu z internetu, nie? Patryk, jak myślisz?
No są tacy ludzie, ale są bogaci, którzy...
Oczywiście, no są ludzie, którzy wpłacają, także liczę, że, że wspomożecie działalność mojego kanału, a jest mi to potrzebne głównie dlatego, żeby kręcić dla was więcej filmów, ponieważ jak to się mówi, czas to pieniądz i to jest w stu procentach prawda. Czas to pieniądz, żeby sobie kupić trochę wolnego czasu, trzeba mieć na to kasę i bardzo by mi to pomogło. Jak również chcę pod względem technicznym się rozwijać, czyli kupować coraz droższy i lepszy sprzęt do kręcenia coraz lepszych materiałów dla Was. Także to jest takie moje małe ogłoszenie parafialne. Uruchomiłem Patronite, wejdźcie, zobaczcie, jeśli możecie, wesprzyjcie, będę Wam bardzo wdzięczny. Aha, jeszcze powiem o tych nagrodach, które tam przewidziałem. Oczywiście tak, każdy patron będzie na liście patronów na końcu filmu. Patroni tacy szczególni, którzy wspierają większą kwotą, będą się również pojawiać na początku filmu. Będą też pocztówki z wyjazdów, będą kubeczki, będą koszulki z logo i z autografem, czy też ze specjalną dedykacją moją, czy może Patryka, bo może ktoś ciebie tutaj lubi, albo Galiny. No to sobie wybierzecie, czyją dedykację byście chcieli. Będzie jeszcze możliwość wspólnego wyjazdu, możliwość wspólnego nagrania filmu. Taki film stworzymy razem z patronem, czy razem z patronami, jak będzie ich kilku. Pokażę wam od kuchni, jak to się odbywa. Będzie też możliwość mm, Otrzymania dużego rabatu na wakacje w Bułgarii, w Słonecznym Brzegu, w moim apartamencie. E, kilku patronów będzie miało możliwość wyboru takich wakacji, gdzie zapłacicie naprawdę bardzo niską cenę za to, że mnie wspieracie. Nie wiem, czy wszystko wymieniłem. Zobaczcie sobie na tej stronie Patronite'a, który próg, jaką ma nagrodę i jak to tam wygląda. Tam ładnie wszystko opisałem. Zachęcam, a my odpoczywamy dalej i za chwilę się zbieramy. W naszą wycieczkę każdy ma swój wkład. Wiktoria nas tu wspomogła taką piękną śniadaniówką, do której włożyłem kanapeczki z salami i korniszonem. Także mega, mega wyżerka. Zresztą po takim, <laughs> po takim spacerku każda jest smaczna. Także Wika, dziękujemy Ci bardzo za śniadanióweczkę.
Więc
Króciutki, szybki sprawdzian wiedzy. Patryk, gdzie leży Beskid Wyspowy?
e, pomiędzy Kotliną e, Sądecką a Doliną Raby.
No tak, zgadza się. A ile masz szczytów?
E, sto dwa.
sto dwa. A ile już zdobyłeś? Pamiętasz czy niekoniecznie?
Nie.
Mogielicę zdobyłeś, Łopień zdobyłeś.
No tak. Tak.
Dzisiaj zdobędziesz, daj Boże, Ciecień.
Ciecień, Boże.
I byłeś jeszcze gdzieś ze mną, czy już nie kojarzysz?
Eee, nie pamiętam.
Nie pamiętamy, trzeba by to sprawdzić. Ale sprawdzian wiedzy zaliczony, piąteczka. Uzupełniając jeszcze informacje podane przez Patryka, to Beskid Wyspowy, dlatego się nazywa Wyspowy, ponieważ większość jego szczytów są to osobne, strzeliste wyspy. Czyli nie tworzy długich grzbietów, a po prostu pojedyncze, strzeliste góry. Aczkolwiek odstępstwem od tego, o czym tu mówię, jest właśnie góra Ciecień, na który wchodzimy, ponieważ Ciecień ma bardzo długi grzbiet. Nie pasuje trochę do innych szczytów Beskidu Wyspowego pod tym względem. Jak widzicie, szlak na Ciecień jest bardzo dobrze oznakowany. Jest to najlepiej oznakowany moim zdaniem szlak w Beskidzie Wyspowym. Był taki fragment, że dosłownie oznaczenia szlaku były co dwadzieścia metrów na drzewach. Także nie da się tutaj zgubić, oznaczenia są naprawdę co chwilę.
W lesie dziś nie zaśnie nikt, bo w lesie wiatr rozwiewa sny. Dosłownie. Wiało jak w Kieleckim. Być może to my przywlekliśmy te warunki z samej stolicy Świętokrzyskiego.
O! Wow. Nareszcie w drugim obozie, co? Tak, jest Nareszcie drugi obóz, moi drodzy. Spod tego obozu będziemy już startować, atakować szczyt. Czekamy teraz tylko na okienko pogodowe. Jak tylko będzie okienko, to wchodzimy. Nie wiem i nie interesuje mnie to, czy wszyscy zaliczycie mi to wejście, ale nie dam rady. I to wejście będzie z tlenem. Proszę Państwa, Beskid Wyspowy to ponad pięćset kilometrów szlaków do turystyki pieszej. Także naprawdę można tutaj pochodzić, jest tu gdzie pochodzić. Dodam, że te szlaki nie są zadeptane przez turystów. Mało ludzi chodzi po Beskidzie Wyspowym, tak jakby to było nieco zapomniane pasmo, ale myślę, że jest to pasmo godne promowania i godne tego, żebyście rodzinnie wyjeżdżali tutaj na wycieczki. I co chcę jeszcze powiedzieć, teraz już na temat Cietnia, na który zaraz wejdziemy. Proszę Państwa, na zboczach Cietnia mamy tylko dwie polany, które mają nazwę. Jest to Polana Kadłuby i Polana Wielkie Pole, czyli polana paralotniarzy, na której lądują i z której paralotniarze również startują. Tak naprawdę to nie wiem, czy ta Wielkie Pole to jest taka nazwa oficjalna, czy nieoficjalna, bo potwierdzenia nigdzie nie znalazłem, ale widzę, że ta nazwa również się przewija poza nazwą Kadłuby. Także polecamy Beskid Wyspowy, polecamy jego szlaki i atakujemy już sam szczyt.
Powoli kończąc żarty, mogę Wam powiedzieć i polecić dla rodzin z dziećmi zielony szlak na Ciecień. Minęliśmy po drodze trzy, cztery rodziny z małymi dziećmi. Tak od sześciu lat w górę dzieciaki się tutaj na trasie przewijały. A myślę, że i nawet takie dzieci mniejsze, pięcioletnie, też dadzą radę wejść, ponieważ podłoże nie jest jakieś mocno kamieniste. Mniej więcej tak jak widzieliście, cały czas to wygląda. Także i małe dzieci sobie dadzą radę. Lekkie, drobne przewyższenie jest w początkowych etapach, ale nie jest to nic jakoś szczególnie ciężkiego. Także my tam udawaliśmy film, kręcimy w prima aprilis, dlatego sobie pozwoliliśmy na zrobienie lekkich jaj, ale szlak na Ciecień nie jest, nie jest ciężki. Zielonym szlakiem z Wiśniowej wejdziecie w godzinę i dziesięć minut na szczyt Cietnia.
I faktycznie godzina z haczykiem za nami i naszym oczom ukazuje się upragniony szczyt. Wokół znaku tylko drzewa, mała ławka do wypoczynku i rozejście szlaków. Jednak nie ma się co martwić, zaraz pod szczytem jest widokowa polana.
No i co, moi drodzy? Mamy gościa. Odklepujemy. Ciecień zdobyty. Wtedy ostatnim razem, idąc ze Szczyrzyca, nie doszedłem tutaj, nie zdobyłem, ale teraz gościa mamy. Proszę bardzo, osiemset dwadzieścia dziewięć metrów, kolejny szczyt Beskidu Wyspowego. Patryk ma zaliczony, tak? Żółwik.
Tak.
Proszę Państwa, ze szczytu widoków nie ma żadnych. Proszę bardzo. Tak jak tutaj widzimy, tylko drzewa naokoło, ale zaraz nieco pod szczytem, gdzie za chwilkę pójdziemy, jest polana Wielkie Pole, skąd rozciągają się widoki. Polana paralotniarzy, o której wcześniej wspominałem. Także spotykamy się za chwilę na polanie. A Ciecień, mamy cię jeden do jednego. Obok szczytu Cietnia mamy ławeczkę Stanisława. Na ławeczce Ciecień ma osiemset trzydzieści metrów, a na znaku ma osiemset dwadzieścia dziewięć metrów. Jeśli się oczywiście chcecie chwalić w gronie znajomych, jaką górę zdobyliście, no to mówicie, że weszliście na osiemset trzydzieści metrów. Idziemy na polanę paralotniarzy.
A na samej polanie wiatr łeb chce urwać.
Wchodzimy na polanę paralotniarzy. Pizgawica jest niezła, nie? Wieje konkretnie.
Zobaczycie stąd Wierzbanowską Górę, Lubomir, Kamiennik, Lubogoszcz, Szczebel czy nawet Luboń. I jak dobrze pójdzie, Babią Górę.
Stąd startują paralotniarze. Widzimy tutaj nawet kawałek sztucznej trawy, ładnie pościelony, żeby paralotniarze mogli sobie stąd wystartować i tutaj też wylądować. Wiatr jest porwisty, jest okrutny wiatr, dlatego schowałem się między drzewami, bo tam po prostu stojąc przestawiało mnie z miejsca na miejsce. Mnie, który wnoszę ponad stówę na wagę. I to tak nie mało ponad stówę. No, też niedużo, nie przesadzajmy. Na polanie Wielkie Pole mamy dwa miejsca na ognisko, mamy ławeczki do siedzenia. Jedno z tych miejsc jest tu, drugie jest tutaj. Także bardzo fajnie, jeśli nie wieje, można sobie tutaj przyjść i odpocząć.
A jeśli wieje, nie przeszkadza to w zrobieniu kilku ładnych foci na fejsa, czy pospacerowaniu z psem i zrobieniu kilku ładnych foci na fejsa.
Wszyscy sobie radzą z tym wiatrem jak mogą. Ja sobie zszedłem na drugą stronę polany w takie lekkie zagłębienie, lekki dołek. Tutaj wieje trochę mniej, ale tam normalnie ludzi przestawia, robią zdjęcia i ich przestawia po prostu do tyłu. Moi drodzy, właśnie tak jak widzieliście, przedstawiała się polana Wielkie Pole. Mieliśmy się pożegnać stamtąd, przy, z tego miejsca przy ognisku. Niestety wieje tak wiatr, że po prostu nie da się tam nawet utrzymać aparatu, a już w ogóle nie byłoby nic słychać. Co? Jesteśmy z powrotem na ławeczce Stanisława i razem ze Stanisławem serdecznie się z wami pożegnamy. Czy polecamy Ciecień?
No tak, ale no ciężko. Strome podejście, ciężkie.
Dla Patryka strome podejście, bo jeszcze nie rozchodzony.
Znaczy ciężkie, no.
Ja też nie. Ten początek był trochę ciężki, ale tak to łatwy zielony szlak. Około godziny w górę. Zabierajcie dzieci, bo dzieci sobie dadzą radę na pewno. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, a my idziemy z powrotem do samochodu. Siema, trzymajcie się. Cześć.